Hej, hej, drogie duszki, duszyczki. Dzisiaj zagramy postacią, jaką jest Fredrinn w grze Mobile Legends Bang Bang. Na ekranie wyświetla się build oraz emblematy, z których dzisiaj skorzystamy, a my bez zbędnego przedłużania tego wstępu przejdźmy już na ekran wczytywania postaci. Let's go baby, let's go! No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Fred, Fredrinn, Amon, Hanabi, Grok oraz Novaria w naszej drużynie, Selena, Masha, Leila, In oraz Cecylion w drużynie przeciwnej. Jesteśmy na fontannie, kupujemy buty, dodajemy umiejętność numer jeden, klikamy We got this, no i biegniemy w stronę alei na expie. Dzisiaj pogramy sobie Fredrinem na expie, chociaż ciekawostka, można nim również grać na dżungli. Zanim jednak omówimy działanie postaci, chciałbym serdecznie podziękować osobom, które wspierają kanał finansowo. Te osoby wyświetlają się teraz na ekranie, więc z całego serca dziękuję, serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do grona tych osób, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj, który znajduje się obok przycisku subskrybuj. Przycisk subskrybuj również możecie kliknąć, abyśmy byli w stanie dobić milion subskrypcji w tym roku. No a jeżeli ktoś by chciał wesprzeć kanał jeszcze bardziej, ale nie wydawać pieniędzy, ale subskrypcja to za mało, to można zostawić łapę w górę. Dobijmy tutaj, napiszcie w komentarzu, ile łap w górę. A teraz omówmy działanie postaci. Swoją drogą widzę, że chyba mamy wolną linię, tak to wygląda na początku, więc będziemy mogli omówić spokojnie postać. Zacznijmy może od pasywki. Pasywnie, jak widzicie, pod paskiem życia Fredrina są cztery takie rąby. Jeżeli zaatakujemy wroga z dżungli, potwora z dżungli lub przeciwnego wrogiego bohatera umiejętnością, to dostajemy jeden rąb. Zobaczcie. Siup, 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 atakujemy potwora z dżungli, dostajemy jeden rąb. Do czego te rąby służą? Za chwilę dojdziemy. Natomiast to nie jest całe działanie pasywki. Pasywnie Fredrinn jeszcze konwertuje tak jakby wszystkie obrażenia, które otrzyma, na dodatkową energię. Zobaczcie, otrzymuje obrażenia, hop, hop, hop i jego pasek życia zmienia się na szary. On zaczyna po chwili znikać, ten pasek życia, natomiast y, Fredrinn konwertuje chyba tam dziesięć czy dwadzieścia procent obrażeń, które zdaje, na H P. Jeśli oczywiście ten pasek ma naładowany. Wtedy właśnie konwertuję... Yy, oj, ale dostałem podwójnie w łeb. Wtedy <laughs> nie dość, że mamy wolną linię, to jeszcze sojusznicy nam pomagają. E, zobaczcie, zadajemy obrażenia i się leczymy o trzydzieści cztery punkty obrażeń, dlatego, ponieważ mamy ten szary pasek.
I to jest całe działanie pasywki Fredrina. Ten pasek oczywiście sto procent obrażeń, które zadają nam przeciwnicy, zostaje skonwertowany właśnie na ten szary pasek. Tyle. Ten szary pasek ma jeszcze działanie do ulta, ale do tego jeszcze dojdziemy za chwilę. Omówmy teraz pierwszą umiejętność, skoro mamy bazowe działanie pasywki omówione. Pierwszą umiejętnością Fredrinn tnie przed siebie albo za siebie, po prostu w wybranym kierunku, to bardziej precyzyjnie jest powiedziane, w wybranym kierunku Fredrinn macha swoim mieczem, zadając obrażenia przeciwnikom oraz ich spowalniając. Również wzmacnia swój następny bazowy atak, ponieważ zobaczcie, teraz atakujemy w ten sposób, gdy pchniemy, hop, mamy większy zasięg ataku, no i wysyłamy tak jakby falę, która przelatuje po wszystkich przeciwnikach. To jest działanie naszej pierwszej umiejętności. Widzę, że tutaj Selena nie przeżyje tego. Pięknie. Jest tutaj również Cecylion, który właśnie zultował, a my możemy omówić drugą umiejętność. Drugą umiejętnością polecimy najpierw wspomóc naszą drużynę, a za chwilę omówimy drugą umiejętność, dobra? Tak zrobimy. Holo! Dobra, <laughs> dobra, tyle by było. Wracajmy na górę i omówmy drugą umiejętność. Drugą umiejętnością wyskakujemy w wybranym kierunku. Możemy przeskoczyć tą umiejętnością przez ścianę. Jeżeli trafimy przeciwnika, zadajemy mu obrażenia, a następnie nasz bazowy atak podrzuci przeciwnika, czyli po drugiej umiejętności również nasz bazowy atak jest wzmocniony, tylko tym razem podrzuca przeciwnika w powietrze na zero przecinek trzy sekundy. To jest działanie umiejętności numer dwa, czyli mamy omówioną już pasywkę, pierwszą umiejętność i drugą. Teraz czas na trzecią. Trzecią umiejętności, trzeciej umiejętności nie możemy sobie użyć od tak. Od tego w ogóle zacznijmy. No i tutaj do gry już wchodzą orby, które ładujemy pod paskiem życia. Zobaczcie, jeżeli mamy jeden orb, to tą umiejętność już możemy użyć. Ona powoduje wybuch wokół nas. Ten wybuch wokół nas zadaje obrażenia przeciwnikom, a następnie prowokuje wrogów w taki sposób, że wrogowie poruszają się w naszym kierunku. Przez chwilę oczywiście, to nie, nie trwa nie wiadomo jak długo, natomiast przez chwilę wrogowie poruszają się w naszym kierunku. I to jest działanie umiejętności. Zobaczcie, hop. Poruszają się w naszym kierunku i nas atakują oczywiście wrogowie. To jest właśnie działanie prowokacji. Co więcej, jeżeli tą umiejętnością trafimy wroga, który nie jest minionem z linii, może to być na przykład wrogi bohater lub minion, może to być wrogi bohater lub minion z dżungli, to zyskujemy dodatkowe punkty odporności magicznej oraz dodatkowe punkty odporności fizycznej. I to całkiem sporo, bo aż trzydzieści pięć punktów na trzy sekundy, a cooldown naszej umiejętności numer jeden oraz umiejętności numer dwa zostaje skrócony o siedemdziesiąt pięć procent. No i właśnie ta umiejętność, i właśnie ta umiejętność, słuchajcie, kosztuje jeden punkt energii. Chciałbym teraz uciec, bo mogę umrzeć. Dokładnie, niestety umarłem. Umiejętność numer trzy, czyli tą, którą teraz omawialiśmy, kosztuje jeden punkt energii. To jest bardzo istotne. A gdy wstaniemy, omówię ulta. Okej, przeciwnicy nas spuszowali na górze, nie szkodzi. Na chwilę obecną i tak omawiamy tylko postać. Więc wróćmy do omówienia postaci, a mianowicie do omówienia ulta. Ult jest specyficzny w takim względzie, że nie możemy go użyć, ponieważ on również wymaga tych punktów energii, które są pod naszym paskiem życia. Dokładniej trzech punktów energii wymaga ta nasza tutaj umiejętność Ultimate. I działa w ten sposób, że Fredrinn w wybranym kierunku, w kształcie tak jakby stożka, trójkąta, macha swoim mieczem o ziemię, zadając potężne obrażenia fizyczne. Co więcej, te obrażenia fizyczne zwiększają się o dwadzieścia osiem procent na, dwadzieścia jeden procent na pierwszym poziomie, dwadzieścia osiem procent na drugim i trzydzieści parę procent na trzecim poziomie Ultimate'a, w zależności od tego szarego H P, które posiadamy, czyli od przyjętych obrażeń. Czyli jeżeli użyjemy naszego ulta i mamy, nie wiem, z dziewięćdziesiąt procent H P zdjęte, no to zadamy jeszcze dodatkowo trzydzieści procent obrażeń tych szarych, które tak jakby brakuje nam życia, tak? To jest, to jest o tyle, o tyle te obrażenia są zwiększone z ulta. Co więcej, na środku mamy taką linię, na ulcie jakby pokazane, ja wam to pokażę może, co? Ja wam to pokażę, patrzcie. Na środku jest taka linia. I jeżeli tą linią uderzymy wroga, to taki wróg otrzyma sto siedemdziesiąt pięć procent obrażeń. No i to kosztuje nas trzy punkty właśnie kryształków. No i to jest działa, całe działanie Fredrina. To jest całe działanie Fredrina. Mam nadzieję, że rozumiecie, bo chyba nie jest skomplikowane jakoś mocno. Chyba nie jest jakoś mocno skomplikowane, co? Mam wrażenie, że, że jest tak do przeżycia trochę. Okej, no walczmy z nim, w sensie...
O, widzieliście? Pięknie go załatwiliśmy. No i tutaj bardzo ładnie właśnie In w ogóle swoją drogą dostał w łeb przez y, naszym ultem. Naszym ultem i pierwszą umiejętnością z bazowego ataku go dobiliśmy. Tutaj nam uciekła niestety. Fredrinn jest tankiem, to widać, słychać i czuć na kilometr. <laughs> To po prostu widać. Jest bardzo potężnym tankiem, który ma również dosyć spore obrażenia, no not gonna lie. No ale żeby tak spudłować... Soulson, żeby tak spudłować... Czy jestem w stanie popasnąć z ulta? No, nie dosięgnąłem niestety. Ale jeżeli wskoczę w nią... Hmm. Nasza drużyna w ogóle zrobiła lorda, nie wiem kiedy. Chyba jak omawiałem postać. Ty, no ta Layla jest problematyczna dla mnie, bo żeby my, żebyśmy my byli w stanie ją zabić, to musimy do niej podejść. <laughs> Tym razem się udało. Natomiast, żeby zabić Laylę, to potrzebujemy do niej podejść, a czasami podejściem, podejście Fredrinem do przeciwnika może być problematyczne. Co prawda mamy dash z drugą umiejętności, ale to jest tak naprawdę nasza jedyna mobilna umiejętność, więc trzeba tutaj naprawdę często dosyć dobrze kombinować, żeby przeciwnika trafić. Ale gdy już trafimy przeciwnika, mamy nad nim ogromną kontrolę. Mamy nad takim przeciwnikiem ogromną kontrolę, ponieważ z pierwszej umiejętności spowalniamy przeciwnika, z drugiej umiejętności z bazowego wzmocnionego ataku podbijamy przeciwnika w powietrzu na chwilę, z trzeciej umiejętności tauntujemy przeciwnika, przez co porusza się w naszą stronę i, i atakuje nas. Więc tak, gdy już trafimy przeciwnika, to mamy nad nim dosyć solidną kontrolę. Jesteśmy w stanie dosyć dobrze manipulować przeciwnikiem w taki sposób, aby robił to, co chcemy. Tak to chyba można ująć. <laughs> Słów szukałem i chyba udało się znaleźć. Dobrze. Spróbuję pchnąć tutaj jeszcze górę. Swoją drogą, widzę, że idzie do mnie Fredrinn. E, Fredrinn mówię. Idzie do mnie Cecylion, idzie do mnie Layla. Layla trochę bije, not gonna lie. Natomiast no czekam tutaj, żeby też trafić, zobaczcie, bo jeżeli trafimy wroga, Widzicie? Ta Layla prawie sama się zabija o mnie. Okej, ale jednak trzyma ten dystans. No i tak, i do tych, do tych rąbów, do których mieliśmy dojść z pasywki, które zyskujemy, no to już też omówiliśmy, nie? Do, że one są potrzebne do umiejętności numer trzy, do tego tauntu i do ulta. Więc e, postać mamy omówioną. Wejdźmy w krzaki. Widzicie? I to była piękna akcja. Ja, ona nam ucieknie. <laughs> Ona nam ucieknie. Najgorzej. <laughs> Beka by była, gdyby nas jeszcze zabiła, co? Nie! Nie! O, ale spłynęła, widzieliście? I to są też potężne obrażenia, to są też potężne obrażenia Fredrina z jego ultimate'a. To war, warto zaznaczyć, że obrażenia, które zadaje Fredrinn ultem, no są, są potężne, są po prostu potężne. Dobrze, spuszczujmy tutaj i teraz się wycofajmy. Jakbym miał opisać działanie Fredrina w prostych słowach, to jest to postać, którą przyjmujesz obrażenia na klatę, a później ultem robisz pyk, a później ultem robisz pyk. To jest taki stary pijany, który wraca, nie? Że on gada z tobą, gada, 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 gada i w pewnym momencie walić taką lepę, taką pół, że się nie pozbierasz, nie? To mniej więcej w ten sposób działa Fredrinn, że kręci się tam z, z przeciwnikami, gada z nimi, wiesz, trochę tutaj z nimi się pobawi, trochę obrażeń przyjmie, a gdy już tych obrażeń przyjmie, to używa ulta i zabija. I robi Savage'a, i robi Wipeout. W ten sposób mniej więcej można opisać działanie, działanie Fredrina. Tak w skrócie. Ale udało nam się wygrać pierwszą grę. Elegancko, mamy postać omówioną. Przejdźmy do drugiej i w drugiej skupimy się już trochę bardziej na, na grze i mam nadzieję, że będziemy mieli przeciwnika w końcu na linii, więc fajnie, że mieliśmy spokój, aby omówić postać, a teraz lecimy do kolejnej gry. Let's go, baby, let's go! No dobrze, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Fredrinn, Sora, Kimi, Novaria i Selena w naszej drużynie, Argus, Glue One One, Aurora i Hanzo w drużynie przeciwnej. No dobra, jesteśmy na fontannie, kupujemy Ice Hunter Speed Bootsy i tym razem lecimy na dżunglę, ponieważ mamy Sorę na expie i okej. Moglibyśmy również iść na expa i grać bez dżungli, ale tak jak wspominałem na początku, Fredrinn jest postacią, którą można grać również na dżungli. I teraz mam nadzieję, że wam to pokażę. Ja osobiście wolę grać na expie. Czuję się po prostu lepiej na expie.
Fred- Fredrinem niż na dżungli. Ale gra na dżungli nie jest dla mnie aż takim problemem, dlatego postaram się zaprezentować wam jak najlepszą grę na dżungli. Początek z pewnością jest powolny. Początek z pewnością jest powolny. To warto zaznaczyć. Tutaj zyskamy pierwszą przewagę.
どんなグッズも俺の
Dokładnie dzięki Lito. Lito Wanderer, moi drodzy. Dzięki niemu mamy pierwszą przewagę w goldzie. O ile przeciwnik Hanzo nie zabrał nam blue buffa, co jest bardzo możliwe de facto, bo widziałem, że tam Glue się kręcił, więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że Hanzo nie zabrał nam blue. To dziwne. Natomiast cieszy mnie to niezmiernie. W krzaczkach czekała Aurora. Nie wiem, czy widzieliście, ale była. Widzę, że nasza Kimi sobie radzi, dlatego wydaje mi się, że pierwszym naszym celem będzie Argus, który jest dosyć mocno wysunięty. Mm, no i mam wrażenie, że możemy go zabić. Czekam jeszcze na ulta.
強欲さが万すてを滅ぼすだろう。
No i widzicie, daliśmy sobie pięknie, bez problemu radę tak naprawdę. A nawet nie trafiłem drugą umiejętnością. Za chwilę wstaje żółw, którego ja od razu zacznę robić. Mam retri, więc dla mnie to jest jak najbardziej spoko. Bardzo szybko ten żółw spływa swoją drogą. Okej, skupmy się na retri. Nie! Zestunował mnie! Co za Hanzo!
あらゆる価値が数字に現れる
<laughs> Straciłem nam żółwia. Jaki wstyd. Jaki wstyd. No, no, no wstyd straszny.
本気で行かせてもらう。
No straszny wstyd. No straszny wstyd, słuchajcie, tak stracić żółwia, co nie? O, jest glue jeszcze, to się robi niebezpiecznie. Ja bym chciał, żeby glue we mnie wskoczył, to by było niewątpliwie przyjemne.
じゃなくても見逃すわけにはいかない。
To po mnie. Jestem pewien na dziewięćdziesiąt procent, że po mnie. Hm.
Kto by przypuszczał, <laughs> że jednak nie po mnie. Zobaczcie, jaki Fredrinn jest cholera tankowaty. I Sory. Dla Sory tutaj też warto powiedzieć, że bardzo ładnie wskoczył. Bardzo ładnie Sora wleciał, nie zostawił Fredrina w potrzebie, więc to jest bardzo naprawdę... Uuu, jaka piękna akcja. <laughs> Cudnie ten Argus został ograny. Wracajmy na naszą dżunglę. Przyda się, bo dawno nie byliśmy. I dobrze, że nasza Kimi sobie radzi, dzięki czemu możemy skupić większą uwagę na górze. A na górze definitywnie mamy przewagę. Znaczy, czy Kimi sobie radzi? No tak mi się wydaje, że Kimi sobie radzi, chociaż widzę, że Van Van ma dwa tysiące siedemset golda, więc ma najwięcej golda w grze, więc może nasza Kimi wcale sobie tak dobrze nie radzi. To jest bardzo możliwe. Dobrze, spróbujemy pomóc dolnej alei. Mam nadzieję, że Kimi zdąży uciec do czasu, gdy biorę... O! Straciłem retri. A wstał żółw. To jest bardzo głupio stracone retri, słuchajcie. Bardzo głupio stracone retri.
戦いとは、武器を使って相手の眠りを
Wezm, weźmy sobie tego minionka. Mam nadzieję, że dam radę, że go nie zabierze nam Hanzo. Też nie chcę tego żółwia robić za bardzo bez... Hmm.
俺がアビスに落ちるべきだった。
No siema, panie Hanzo, co tam? Mordeczko, coś ci się nie, coś ci nie wyszedł ten ult, co? Hanzo? Dobra, lećmy na Van Vankę. Ona ma niestety... Ale zbejtowana. Ależ cudnie zbejtowana. No cudnie zbejtowana. Nie mam pojęcia, gdzie jest Hanzo, to mnie delikatnie niepokoi. Nie jakoś mocno, ale Hanzo jest na górze, dobrze. No to mamy darmowego żółwia. Używajmy naszych umiejętności. Elegancko, elegancko, elegancko. Na dole widzę, że jest Glue mocno obity, jest również Aurora tam. Hanzo nadal jest na górze, więc ja szybko, szybko, szybko z tym żółwiem. No jak widać, Fredrinn nie ma największych obrażeń. Ale udało się. I to jest najważniejsze. Dobrze, tu widziałem gdzieś Aurorę, którą zabijemy.
お前の命と金、両方。
Kurczę, ale weź ją traf teraz, nie? Po mnie. Prawdopodobnie. Natomiast potężne walki drużynowe to jest to, gdzie Fredrinn błyszczy tak naprawdę.
Okej, ona niestety ucieknie. Kurczę, no ciężko nam tutaj dorwać przeciwników. Udało się załatwić Glue, ale wolałbym Aurorę, not gonna lie. Spróbujmy pchnąć tutaj. Okej, spalił ulta, to jest istotne. Ona nam ucieknie niestety. No nie do końca, Kimi ją dobiła. Więc jak widać, dosyć dobrze współpracujemy z naszym marksmanem. I to jest spoko. Natomiast widzę, że Van Van próbuje zabrać naszego Blue Reda. Nie, Reda naszego. No i Van Van będzie kłopotem. Ale nie dla Seleny. Nie dla Seleny. Mamy Lorda, czyli chciałbym tego Lorda robić, no raczej nie. Mamy Glue, którego szczerze?
あらゆる価値が数字に現れているとは限らない。
No właśnie. No właśnie, tak biegaliśmy trosz, troszkę na połowie H P, mam wrażenie, niestety. No i niestety, ale mamy najmniej golda w grze. Ja zauważyłem, że ja cały czas walczę, próbuję gankować, próbuję walczyć, nie farmię w ogóle. No i pouciekają, widzisz? To Van, Van, Van jest mega problematyczna, ona może tak często skakiwać, jest tak mobilną postacią, że Fredrinowi ciężko ją po prostu złapać. Ja mam najmniej golda, bo nie farmię, a gdy idę farmić, to widzę, że nasza drużyna umiera. To jest kłopotliwe, to jest kłopotliwe, bo no jednak Fredrinn, jak każda inna postać, potrzebuje po prostu tego golda, co nie? No potrzebuje.
暴力家のダンスは泥ぼった
Okej, ona zaraz mnie zabije, mam wrażenie. Mega sko- skoczliwa jest. Skokliwa. No skacze po prostu to i z powrotem jak taki gałgan. Dobrze, wracajmy do farmy, bo i tak Van Vanki przecież nie załatwię sam. Nie ma takiej opcji nawet. Van Van jest zbyt mobilną postacią, abym ją załatwił.
あらゆる価値が数字とは限らない。
Więc wracajmy do farmy. Potrzebujemy farmy, nawet jako Fredrinn. Pomimo tego, że Fredrinn jest tankiem i nie jest to do końca, że tak powiem, moja postać, bo ja osobiście no nie jestem fanem Fredrina. W sensie uważam, że jest spoko postacią, fajnie mieć go w drużynie, ale nie przypadam do grania Fredrinem.
O kurczę. No tutaj po prostu poświęciłem się tak naprawdę, aby Hanzo wpadł we mnie, a nie w Kimi. Mam wrażenie, że Kimi dobrze przeżyła i starałem się właśnie tutaj, widziałem, że idzie czwórka, czwórka przeciwników. Kimi była wystawiona, więc starałem się uratować Kimi, która teraz i tak umarła niestety. No ale powiedzmy sobie szczerze, Van Van to jest postać, która jak widać Novaria nie ma z nią problemów. Ale Fredrinn owszem. Ja też nie za bardzo trafiam te umiejętności. Widzę, że Argus puszuje górną aleję, ona ma dosyć mało H P, więc postaram się tam udać. Chyba że... Siema, panie Argusie. Chcesz się bić? Pewnie nie chcesz, co? Bo po, po cóż miałbyś chcieć się bić? Pa ilu ich leci teraz? I powiem wam szczerze, że Hanzo też bije dosyć sporo. Mam dziwne wrażenie, że bardzo dużo obrażeń otrzymujemy, pomimo tego, że mam zbudowane naprawdę dużo fizycznego defensu. sześćdziesiąt procent, tak? Powinno schodzić i mam dużo H P. I przeciwko Hanzo to może być dobry pomysł. A się wkurwiłem na tą Wanwankę. Uh. <laughs> Dostałem stuna z drugiej umiejętności. Spaliła swojego Petrify'a. Dostała potem... Gdzie on jest? Nie, nie może spudowałem, spudowałem. Widzicie, mam wrażenie, że tutaj również czas, Chastise Pauldron, który spowalnia attack speed przeciwników, będzie dobry przeciwko Hanzo, bo Hanzo też buduje się pod attack speed, więc Van Van, Hanzo, nawet przeciwko Argusowi ten item może być dobry i mam wrażenie, że go bardzo późno buduje de facto. Ok, jeżeli zdążę go zbudować, no to jest szansa. Jeśli nie, to może być mały kłopot. Ja próbuję tutaj coś robić.
Żyję! Nie wiem, czy nasza drużyna wybroni bazę, potrzebuje się zregenerować H P teraz, ale jeszcze żyjemy. Niesamowite. Nie! <laughs> Nie, zdążyłem zbudować itemu ważnego, za późno się zjarzyłem. No ale jak widać, z pewnością Fredrinn nie jest postacią dla mnie, często pudłowałem swoją drugą umiejętność, a trafianie umiejętnościami Fredrina jest istotne, bo jeżeli nie trafimy drugą umiejętności, to nie mamy jak dojść do przeciwnika, przez co nie możemy za bardzo użyć trzeciej umiejętności, aby przyciągnąć przeciwnika. Dlatego trafienie pierwszy raz drugą umiejętnością u Fredrina jest kluczowe, bo dzięki temu możemy wykorzystać całe combo, czyli drugą umiejętność, trzecia, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, ult. I w ten sposób. Więc tak, Fredrinn z pewnością nie jest postacią dla mnie, ale mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i zrozumieliście trochę bardziej działanie postaci. Dzięki pięknie za poświęcony czas i zapraszam Was do kolejnego filmu. Zostańcie na dłużej, subskrybując kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.